Rozdział 118. Sympatia i zgoda w domu. Część czwarta. Możecie być jeszcze szczęśliwą rodziną, jeżeli będziecie czynić to, co Bóg daje wam do wykonania jako obowiązek. Ale Pan nie zrobi za was tego, co zostawił wam do zrobienia. Brat C zasługuje na litość. Tak długo czuł się nieszczęśliwy, że życie stało się dla niego ciężarem. Tak wcale nie musi być. Jego wyobraźnia jest chora i przez długi czas wpatrywał się w ciemny obraz, że jeżeli spotka się z przeciwnością i rozczarowaniem, wszystko będzie w ruinie, że wpadnie w biedę, bo wszystko zwrócone jest przeciwko niemu i jest mu najgorzej ze wszystkich. W ten sposób jego życie staje się tragedią. Im częściej tak myśli, tym bardziej nędznym tworzy swoje życie i wszystkich wokół siebie. Nie ma powodów, aby czuł się tak, jak się czuje. Wszystko to jest dziełem szatana. Nie może pozwolić na to, aby wróg w taki sposób kontrolował jego życie. Powinien odwrócić się od ciemnego i ponurego obrazu w stronę kochającego Zbawiciela, chwały nieba i bogatego dziedzictwa, przygotowanego dla wszystkich, którzy są pokorni i posłuszni, a którzy mają wdzięczne serca i nieustającą wiarę, zwłaszcza w obietnice Boże. Będzie to kosztowało wysiłek i walkę, ale musi zostać dokonane. Twoje obecne szczęście i przyszłe szczęście wieczne zależą od zatrzymania umysłu na sprawach radosnych, odwróceniu się od ciemnego, beznadziejnego obrazu utrwalonego w wyobraźni, która tworzy się przez patrzenie na korzyści i zyski, które Pan rozsypał na twojej ścieżce, oraz na patrzeniu w stronę tego, co niewidzialne i wieczne. Należysz do rodziny, która posiada niezbyt dobrze zrównoważone umysły, ponure i przygnębione, będące pod wpływem otoczenia i podatne na wpływy. Jeżeli nie będziesz kształtował radosnego, szczęśliwego, wdzięcznego umysłu, szatan w końcu weźmie cię w niewolę. Możesz być pomocą, siłą dla zboru w miejscu, gdzie mieszkasz, jeżeli będziesz posłuszny naukom Pana i nie poddasz się emocjom, lecz kontrolowany będziesz zasadą. Nigdy nie pozwól na to, aby nagana czy skarga wypłynęły ci z ust, gdyż jest ona jak niszczący podmuch dla tych, którzy cię otaczają. Niech z twoich ust spływają miłe słowa radości i szczęścia. Bracie C, twój organizm nie jest najlepszym dla twojego duchowego wzrostu. Jednak łaska Boża może zrobić wiele w naprawianiu defektów twojego charakteru i umacnianiu oraz doskonałym rozwinięciu tych zdolności umysłu, które są obecnie słabe i potrzebują siły.
Czyniąc tak, podporządkowujesz sobie niższe cechy, które przemogły wyższe. Jednak jako człowiek, którego zdolności są przygłuszone, potrzebujesz, aby prawda pochwyciła cię i wypracowała dogłębną zmianę w twoim życiu. Bowiem nie przypodobywajcie się do tego świata, lecz się odmieńcie przez odnowienie umysłu waszego, abyście doświadczyli, która jest wola Boża dobra, przyjemna i doskonała. To jest to, czego potrzebujesz, czego musisz doświadczyć. Przemiany, której dokona dla ciebie uświęcenie przez prawdę. Czy wierzysz w to, że blisko jest koniec wszystkich rzeczy, że sceny tej historii ziemskiej szybko się zamykają i dobiegają końca? Jeżeli tak, pokaż swoją wiarę przez swoje uczynki. Człowiek ukazuje całą wiarę, jaką posiada. Niektórzy myślą, że posiadają bardzo wiele wiary, ale jeżeli jakąkolwiek posiadają, to jest ona martwa albo nie jest poparta uczynkami. Tak i wiara, jeżeli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Bardzo niewielu posiada tę prawdziwą wiarę, która działa przez miłość i oczyszcza duszę. Ale wszyscy, których się uważa za wartych życia wiecznego, muszą się zdobyć na moralną odpowiedzialność do tej pracy. Umiłowani, teraz dziećmi Bożymi jesteśmy, ale się nie objawiło, czym będziemy. Lecz wiemy, że gdy się On objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. I każdy, kto tę nadzieję w Nim pokłada, oczyszcza się, tak jak On jest czysty. Oto jest praca przed wami i nie macie wcale za dużo czasu, jeżeli zaangażujecie się w dzieło całą swoją duszą. Musicie doświadczyć śmierci własnego ja i musicie żyć dla Boga. A tak, jeśliście powstali z Chrystusem, tego, co jest w górze, szukajcie, gdzie Chrystus na prawicy Bożej siedzi. Kolosan 3:1. Nie należy się pytać własnego ja. Duma, samolubstwo, umiłowanie samego siebie, skąpstwo, umiłowanie świata, nienawiść, podejrzliwość, zazdrość, złe domysły. Wszystkie te cechy muszą zostać zduszone i porzucone na zawsze. Kiedy Chrystus przyjdzie, nie będzie się zajmował naprawą zła. Nasze przygotowanie musi zostać dokładnie przeprowadzone w całości, zanim przyjdzie. Powinno być przedmiotem naszych myśli, nauki i szczerych poszukiwań.
Co zrobić, aby Bóg się do nas przyznał? Jakie powinno być nasze postępowanie, abyśmy pokazali się Bogu w stanie, w którym mógłby nas przyjąć? Kiedy dręczy cię pokusa szemrania, ganienia i pozwalania na rozdrażnienie, raniąc przy tym wszystkich wokół siebie, niechże z twojej duszy wypłynie głębokie, szczere i gorliwe pytanie. Czy stanę przed tronem Bożym bez skazy? Tylko ci bez skazy znajdą się tam. Nie będzie nikt zabrany do nieba, którego serce przepełnione jest śmieciami tego świata. Każda wada charakteru musi być najpierw naprawiona. Każda plama usunięta przez oczyszczającą krew Chrystusa. Wszystkie nieładne, nieprzyjemne cechy charakteru przezwyciężone. Jaką część czasu przeznaczasz na przygotowanie się do tego, by być wprowadzonym w towarzystwie aniołów niebieskich do chwały? W jakim stanie ty i twoja rodzina w tej chwili się znajdujecie? Całe niebo zostałoby zohydzone, gdybyście zostali do niego wprowadzeni. Wasza praca musi zostać wykonana tutaj. Ta ziemia jest miejscem przygotowania. Nie macie ani jednej chwili do stracenia. W niebie wszystko jest harmonią, spokojem i miłością. Nie ma tam żadnej niezgody, żadnej walki, ganienia, niekochających słów, żadnych zmarszczonych brwi, żadnych rozbieżności i nie będzie tam wprowadzony nikt, kto posiada jakiekolwiek z tych cech, tak niszczących pokój i szczęście. Uczcie się być bogatymi w dobre uczynki, gotowi do rozdawania, chętni do porozumienia, budując sobie dobre podstawy na czas, który nadejdzie, abyście mogli posiąść życie wieczne. Zaprzestańcie na zawsze szemrania z powodu swego biednego życia, lecz niech ciężarem wszystkich dusz będzie to, jak zapewnić sobie lepsze życie, które daje prawo do otrzymania mieszkania w górze, przygotowanego dla tych, którzy są szczerzy i wierni do końca. Jeżeli tutaj popełnicie błąd, wszystko jest stracone. Jeżeli poświęcicie swoje życie na zdobywanie skarbów ziemskich, utracicie niebieskie i okaże się, że popełniliście straszny błąd. Nie możecie posiadać obydwu światów. Albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby wszystek świat pozyskał, a na duszy swojej szkodował? Albo co za zamianę da człowiek za duszę swoją? Marka 8, 36, 37.
Natomiast Paweł mówił: albowiem ten króciuchny i lekki ucisk nasz nader zacnej chwały wieczną wagę nam sprawuje, gdy się nie patrzymy na rzeczy widzialne, ale na niewidzialne. Albowiem rzeczy widzialne są doczesne, ale niewidzialne są wieczne. 2 Koryntian 4, 17, 18. Te doświadczenia są Bożymi pracownikami, którzy usuwają nieczystości, niepewności i nierówności naszych charakterów i przystosowują nas do przebywania z czystymi w niebie aniołami w chwale. Ale kiedy przechodzimy przez te wszystkie próby i doświadczenia, kiedy ognie nieszczęść palą się na nas, to nie wolno nam patrzeć na ogień, który jest widzialny. Lecz niech oko wiary spocznie na tym, co niewidzialne, na dziedzictwie wiecznym, na życiu nieśmiertelnym, na wiecznej chwale. I kiedy tak będziemy czynili, ogień nie pożre nas, ale usunie to, co niepotrzebne i wyjdziemy oczyszczeni, siedmiokrotnie nosząc na sobie piętno boskie. Greenville, Michigan, 7 marzec 1868.